Czy wiesz, że w Licheniu znajduje się jeden z największych dzwonów w Europie, a także największy w Polsce? Dzwon Maryja Bogurodzica waży aż 14 ton i został odlany w 1999 roku przez ludwisarnię Enrico Campaniego we Włoszech. Po przywiezieniu do Polski zawieszono go w dzwonnicy w listopadzie tego samego roku. Jego średnica wynosi 3 metry, a serce dzwonu waży 400 kg. Całkowita waga dzwonu to ponad 14,5 tony, czyli kilka ton więcej niż waży słynny dzwon Zygmunt na Wawelu. Powierzchnia dzwonu jest podzielona na 6 pól, na których podobnie jak na dzwonnicy znajdują się godła związane z różnymi okresami historii Polski, która jest silnie związana z tradycją chrześcijańską. Ten motyw zdobniczy jest również zgodny z pełnym patriotyzmu charakterem sanktuarium. W każdą niedzielę o godzinie 11:30 rozlega się potężne bicie dzwonu, wzywające na południową mszę świętą sprawowaną przed cudownym obrazem Matki Bożej Licheńskiej. Jego głęboki dźwięk rozbrzmiewa także podczas największych uroczystości w sanktuarium, rozchodząc się na wiele kilometrów i przypominając o jedności wiernych.